Halo, halo, siema! Ekipo, właśnie przekroczyliśmy dwieście subów i to wszystko dzięki wam. Chciałbym w tym miejscu niezmiernie wam podziękować za włożony czas oraz energię w tworzenie kanału od zera. Jest mi niezmiernie miło widząc waszą aktywność na czacie oraz pod każdym z filmików, które staram się dodawać regularnie, ale jak wiadomo, nie zawsze. Z tego tytułu robię konkurs na A W P Gorączkowy Sen, która ostatnio nie znalazła właściciela. W trakcie live'a zostanie również wylosowany kupon paysefecard w kwocie dwudziestu złotych. Losowanie odbędzie się na nocnym streamie w sobotę. Jedyne, co musisz zrobić, by wygrać, to zostawić lajka pod tym filmem, napisać ekstra komentarz i ewentualnie zostawić trade linka. No i oczywiście pokazać się na sobotnim streamie. Jeszcze raz dziękuję, że jesteście ze mną i mam nadzieję, że w niedługim czasie wleci kolejny film z podziękowaniem, ale za pięćset subów. Tak trzymajcie, pozdrawiam was gorąco, hej!